Maj.
Czerwiec?
Lipiec.
Listopad.
To się wzięło tak znikąd. Kiedyś właśnie rozmawialiśmy, zrobiliśmy bluzy i poszedł pomysł właśnie, żeby zrobić kalendarz coś na święta, na Nowy Rok. I taki pomysł właśnie wpadł, że wszystko, co zarobimy z kalendarzu, wszystko zostanie przeznaczone po prostu na, na jakiś prezent pod choinkę dla, dla Fabiana. Dlatego właśnie taki pomysł padł na kalendarze, bo Nowy Rok się zbliża. Myślę, że dużo osób, naszych, że tak powiem w cytacie, fanów, chciały mieć właśnie taki kalendarz związany z motoryzacją, z motocyklami tutaj z naszego miasta czy, czy regionu.
To, co zarobimy z tych kalendarzy, przekazać po prostu dla Fabiana na prezent, no nie? Sprawić mu jakąś tą radość na święta. I, no i oczywiście też nie tylko jemu, bo jego tam rodzeństwo tak samo coś od nas dostanie, tak?
Tak, no bo ich jest tam trójka, ich jest trójka, więc, więc też tak głupio jechać z jednym prezentem do, do jednego dziecka, a, a resztę po prostu tak ominąć, nie? Więc yy, będziemy starać się, żeby każdy dzieciak z, od niego, z rodziny po prostu coś dostał od nas, nie?
Zostały zdjęcia złapane z najlepszych ujęć po prostu naszych w sezonie. Znaczy nie wszystkie zdjęcia są z tego sezonu, ale po prostu najlepsze ujęcia takie, jakie uznaliśmy. Tu jest każdy z członków jest po prostu wrzucony w ten kalendarz, każdy ma swój, znaczy może niekoniecznie swój miesiąc, ale no po prostu każdy jest w tym miesiącu, niekoniecznie e, swój wybrany miesiąc, nie?
Najgorsze to był wybór tych zdjęć, bo było przysyłane tyle tych zdjęć, parę setek i trzeba było wybrać te zdjęcia, które najlepiej będą się nadawać, no nie?
Po prostu poszło hasło, robimy kalendarz, najlepsze zdjęcia.
No.
No i każdy, kto miał swoje zdjęcia, po prostu takie najlepsze, które chciałby umieścić właśnie w kalendarzu, zostały wysłane na, na grupę i po prostu Adam się zajął wybieraniem tych najlepszych, każdego z osobna i, i Adam był kompozytorem w ogóle wszystkich właśnie tych zdjęć i, i on wszystko zaprojektował.
Yy, myślałem, że będzie gorzej, że będą widać yy, tych, te, te piksele i to wszystko, ale jest no, w miarę naprawdę dobrze, więc polecam, jak chcecie kupić, to na Facebooku na pewno nas znajdziecie. Yy, dwadzieścia pięć złotych raptem to nie jest jakiś tam duży majątek, a, a Fabianowi i, i, i jego całej rodzinie na, na pewno pomożemy, nie?
No ale tak naprawdę jesteśmy ludźmi o dobrych sercach, tak, którzy niesiemy pomoc też innym ludziom, nie tylko, że między sobą jakoś coś tam sobie, nie wiem, dla siebie pieniądze coś, tak? Chcemy, żeby też uśmiech dawać ludziom innym na twarzach, tak?
Co widać, to co robimy, nie? Przykład jest Fabian, nie? Pokazujemy, no, żeby on, inni, inne, po prostu inni ludzie, żeby zauważyli, że nie robimy tego dla siebie, co jesteśmy jedną grupą, lecz dla innych osób, nie?
No też bardzo motocykliści są zżyci, nie? My tam traktujemy się jako rodzina, więc też pokazujemy ludziom, jak powinno się zachowywać w społeczeństwie. Jesteśmy zżyci, pomagamy sobie nawzajem, też możemy pomagać właśnie na, z zewnątrz.
Ta pomoc wychodzi do nas wpłynie, bo no, na dobrą sprawę nie oszukujmy się, dla nas małe rzeczy, a dla kogoś może być coś wielkiego. Jest taki stereotyp właśnie, że motocyklista dawca jeździ trzysta na godzinę w mieście zabudowanym i tak dalej. Fakt faktem są wyjątki. Są wyjątki, zdarzają się wyjątki, dani, dani ludzie, tak? No ale my też jesteśmy dobrzy ludźmi, też zasługujemy na życie i żeby nas zauważyli w lusterkach.
Spotykamy się na co dzień. W tym momencie, tak jak mówię, jest nas dwudziestu, nawet niecałe tam dwudziestka osób. Jest całkiem fajnie i przyjemnie.
Maj.